Witam was bardzo serdecznie na tym odcinku i dzisiaj powiem wam, że będę nagrywał o kurkach. No tak, ale widzicie też po tytule przy okazji, że spadł dziwny śnieg. Co to może oznaczać? No, oczywiście tylko jedno. Czyli taki dziwny, że dla mnie dziwny, o taki, czekajcie chwilę. O patrzcie, ta, dla mnie to jest mega dziwny śnieg. Czy cię przybliżę? I on jest mega też zimny, więc to jest śnieg na sto procent. Takie grado coś może. Ale patrzcie, ile tego jest na mojej trampolinie. <laughs> Więc tak. Na trampolinie wam to pokazuję, bo najlepiej widać. Tutaj widać, ale tak słabo, więc chyba żebym przybliżył. O, o teraz widać. Więc no. O, przy... czekajcie chwilę. Się coś tu... Ej, widzicie w ogóle ekran? Ej, co jest? O, widzicie takie cosik. <laughs> No. Więc w sumie tak to jest. A, kurek jak było, tak jest. Jutro pewnie live'ik, ponieważ dzisiaj miałem to zrobić, ale no mało osób było, nie wiem czemu was tak bardzo mało było. Ale okej, no y, jutro będzie live'ik, więc wyczekujcie. Wyczekujcie, wyczekujcie. No. Więc tak. Jest tam jeszcze, kury nie są zamknięte, bo jeszcze dziwo nie poszły spać. Przepraszam, że tak zacięło, ale właśnie no dziwne trochę, bo jeszcze, że jeszcze nie poszły, no ale tak to jest u kur, no. Czasami idą no yy, o szesnastej, a już jest prawie szesnasta, więc... Więc tak, ale to pewnie też dlatego, że ja tu siedzę, no nie, no to, to, to też taka jedna sprawa. No. No, tutaj kiwi, jak widzicie. No. Przybliżę wam do kamienia, <laughs> nie? No, do kamienia wam tutaj przybliżę takiego. No dobra, do kiwi tutaj lecimy, tylko gdzie on jest? O, tutaj, no, jesteś. Jesteś super, jesteś super. No, więc co tam jeszcze, widzowie, mogę wam tutaj pokazać? No, oczywiście moją Roxylandkę. Roxylandkę, no wiem, że tak mówię, ale to jest po prostu moja kochana Roxy, no.
No, więc w sumie to tak, to jest, no nie ma nic w sumie ciekawego takiego, że coś się strasznie zmieniło. Ała! Ua! Obrót, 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 cyk, cyk, ona ze mną takie robi ten. No. Ona wtedy tak ze mną śmiesznie chodzi. Nie ma kotów. Czekajcie, zrobię dookoła domu. Pierwszy raz chyba robię to na odcinku. Idę dookoła domu. Nawet biegn, biegą, biegnąc, więc tak. Lecę, lecę. No, więc idziemy, idziemy. Czekajcie chwilę, tutaj na razie auto jest, ale lecimy, lecimy. <laughs> Widzowie, co tu się dzieje. Ale no kotów dalej nie widzę. Miałem chwilkę przerwę, ale lecę. Przepraszam, tu za dużo nie pokazuję, ale no. No, ale to tak jest, więc no. Coś tu nie ma nikogo, nawet kotka. No to nie. Widzowie sobie nie zobaczą kotka, więc no przepraszam, że nie pokazałem wszystkich zwierzątek, ale pewnie gdzieś kotki poszły, więc do zobaczenia, widzowie. No, <laughs> więc do, do widzenia, papatki, do widzowie, do kolejnego live'a i odcinka. I shortsy też oczywiście wbijajcie.